Nazywam się Heike Steyer. Urodziłam się w małej wiosce na pograniczu Czeczenii i Gruzji. Żyło się tam dobrze, dopóki nie wjechały ruskie czołgi. Stalowe monstra zabrały mi rodzinę i zostałam sama. Dalsi krewni opiekowali się mną niechętnie i od małego wiedziałam, że mnie nie chcą, więc pewnego dnia uciekłam. Uczepiona podwozia ciężarówki dotarłam aż do Niemiec. Podróż była długa, brudna i paskudna. Siedmioletnie dziecko przerażone na każdej granicy, że ktoś ją znajdzie i odeśle do piekła. W końcu dotarłam do Niemiec. To miała być moja ziemia obiecana, a zamiast tego było rozczarowanie. Śpiąc na dworcach i ucząc się języka ze słuchu, poznałam Kaję, sierotę wojny w Chorwacji. Razem nauczyłyśmy się niemieckiego i angielskiego, żyjąc z dnia na dzień. Z czasem zgromadziłyśmy wokół siebie bandę dzieci ulicy, kradnąc co się dało, żeby przeżyć. Nasze życie toczyło się z dnia na dzień, aż do pamiętnego dnia, kiedy z Kają udało nam się obrobić nawalonego w trupa cudzoziemca. 5000 marek i pistolet były naszą największą zdobyczą przez cały okres działania naszej szajki. Minęło ledwie kilka dni, zanim dowiedziałam się, że obrabowanym cudzoziemcem był Samuel Doherty. Powiedział nam to osobiście, kiedy on i trzech jego kumpli otoczyło nas z pistoletami maszynowymi. Zamiast rozstrzelać nas na miejscu i zabrać resztę swojej forsy, zaoferował nam pracę. Tamtego dnia 15-letnia sierota stała się 18-letnią niemiecką najemniczką Heike Steyer. Kompania najemnicza Ares International załatwiła nam papiery na tyle dobre, żebyśmy mogli jeździć po świecie za robotą. Razem z Kają spędziłyśmy 5 lat, walcząc wszędzie od Sierra Leone, po Czarną Górę, Afganistan i z powrotem.
Tydzień temu grupa arabskich szejków wynajęła Ares International do bardzo dziwnej misji. Chodzą słuchy, że jesteśmy jedną z pięciu firm, którym zapłacili za ochotników. Cała ta robota brzmi jak fabuła kiepskiego science fiction. Mamy przejąć amerykańską placówkę na Syberii, gdzie ponoć stoi wehikuł czasu. Szejkowie twierdzą, że mamy potem użyć wehikułu, aby cofnąć się o 2 miliony lat. Chcą zniszczyć Syberyt, zanim jego odkrycie w XXI wieku pośle ceny ropy do piachu. Albo przetransportować go na Bliski Wschód, jeśli zniszczenie okaże się niemożliwe. Normalnie nie zgłosiłabym się. Płacą za dużo i mówią za mało, żeby uciszyć dzwonki alarmowe w mojej głowie. Jest jednak jedno ale. Nawet jeśli tam zginę, Hajkę, która urodzi się za 2 miliony lat, będzie miała chociaż szansę na trochę lepsze życie. Może chociaż brat jej zostanie. Zawsze mówiłam sobie, żałuj tylko tego, czego nie zrobiłaś. Jutro wyruszam z ekspedycją, skopać tyłki Jankesom. Część mnie jest ciekawa, co z tego wyjdzie. Niech Allah ma nas w swojej opiece.